Któż nie wie, księżniczko, że to, co w każdym mieście i na każdym zamku, na roli i w bitwie towarzyszy każdemu i jednako jest bliskie zwycięzcom i zwyciężonym, a któremu w świecie nie ma nic równego, a którego imię zgaduje, to słońce?
Panie, nie możesz tu wyjawić jego imienia, zgubiłbyś go w ten sposób.
Więc ty go, starcze, znasz?
Czy go znam? O, bezlitosna.
O nieba, błagam przebaczenia za me okrucieństwa, za nienawiść, jaką wobec mężczyzn czułam. Niechaj cały ród męski dowie się, że go kocham. Przyjmijcie moją skruchę i dajcie znak przebaczenia.